Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie. Kto? Republika na Lubelszczyźnie. Sylwester w Chełmie naprawdę zapowiada się wystrzałowo. Dbają o to muzyczne gwiazdy, które w tej chwili mają próbę generalną na scenie. Dbają także zazdrośnie o sławę patocelebryci, którzy próbują do naszego Sylwestra strzelać, ale używają ślepaków. Za cały ten huk i dym serdecznie dziękujemy. Przyda się do dobrej zabawy. Rafał Patyra, odpalamy Ekspres Plus.
Podglądamy gwiazdy na próbie do wystrzałowego Sylwestra. Reporter Republiki rozmawiał z liderem zespołu Weekend. Działali w całym kraju. Policja zatrzymała kolejnych dziesięć osób, które z nielegalnego składowania odpadów niebezpiecznych uczyniły sobie stałe źródło dochodów. W gruzach kamienicy w Cieszynie ratownicy natrafili na ciała dwóch osób. To poszukiwani lokatorzy zawalonego budynku. W Ekspresie Plus pokażemy też niewiarygodną kolekcję motyli. Niejaki Steve Collins przez ponad ćwierć wieku zgromadził ich ponad cztery miliony.
Cała Polska odlicza godziny do rozpoczęcia wystrzałowego Sylwestra na Lubelszczyźnie z Republiką. Na chełmskiej scenie pojawią się gwiazdy z całego świata. W nowy rok wejdziemy przy największych hitach Boney M, Bad Boys Blue, Kapitana Jacka, a także świetnych polskich wykonawców. Słowa ich przebojów znają i śpiewają tutaj wszyscy.
Tak, drodzy Państwo, to zespół M I G na chełmskiej scenie wystrzałowego Sylwestra na Lubelszczyźnie z Republiką. Będzie
You're my music, you're my favorite song. Cześć, cześć, cześć mieszkańców Lubelszczyzny i widzów telewizji Republika. To ja, Rui Carlos Ferreira, ex-Bad Boys Blue.
Władze miasta Chełm przygotowały aż dwadzieścia trzy parkingi i darmową komunikację miejską, która będzie dowozić gości niemal pod samą scenę.
W sobie wojownika moc i do tańca porwij wreszcie ją, gdy anioły śpią.
Na rynku działa już sklep Telewizji Republika, gdzie mogą Państwo spotkać gwiazdy naszej stacji i kupić gadżety.
To już naprawdę ostatnia prosta przed wystrzałowym Sylwestrem na Lubelszczyźnie z Republiką. Chełmska scena już gotowa i pełna w dodatku, bo swoje próby rozpoczęły na niej muzyczne gwiazdy. Próbę zespołu Weekend podglądał reporter Ekspresu Daniel Śmieciński.
Za każdą chwilę z tobą oddałbym.
Zespół Weekend już jest w Chełmie i ćwiczy przed wystrzałowym Sylwestrem na Lubelszczyźnie z Republiką.
Był też czas na selfie z fanami.
Ej, chłopy, no hałas, no co jest? Uwaga, o!
Szanowni Państwo, razem z nami jest Radek Liszewski ze swoimi największymi przebojami. Przed chwilą zszedł ze sceny. Powiedz, jak było na scenie?
No było nieco zimno, nie będę kłamał, bo jeszcze, no wiadomo, jak to się na, już zbierze cała, że tak powiem, cała rzesza ludzi w dzień sylwestrowy, wieczór sylwestrowy po prostu, no to wtedy będzie bardzo gorąco. Ale dzisiaj niedawno żeśmy dotarli.
Mam nadzieję właśnie, że w tą noc sylwestrową, w tę noc sylwestrową będziesz nas rozgrzewał swoimi hitami. Co usłyszymy na tej wystrzałowej scenie?
Kochani, noc sylwestrowa to jak zawsze to potęga muzyki, potęga muzyki, potęga dobrych wibracji. Usłyszymy na pewno Ona tańczy dla mnie za każdą chwilę z tobą i o dziewczynie, która jest zarąbista, ale tak naprawdę to ludzie, którzy tutaj przyjdą, stworzą tą doskonałą atmosferę, a my tylko będziemy taką wisienką na torcie.
Szanowni Państwo, tak jak Radek Liszewski powiedział, będzie naprawdę niezła zabawa, wystrzałowa zabawa, ponieważ tak naprawdę to już ostatnie godziny do naszego wystrzałowego Sylwestra na Lubelszczyźnie z Republiką. Nie może Państwa zabraknąć. Tutaj w tle słychać, są kolejne próby kolejnych artystów, a będą naprawdę sami najlepsi artyści, jak chociażby Radek. Piękne dzięki.
Dramatyczne znalezisko w gruzach kamienicy w Cieszynie. Ratownicy natrafili na ciała dwóch osób. To poszukiwani lokatorzy zawalonego budynku. Służby przygotowują się teraz do rozbiórki tego, co zostało z feralnej kamienicy.
Ofiary mieszkały w lokalach na pierwszym i drugim piętrze. To siedemdziesięcioośmioletnia kobieta i czterdziestosześcioletni mężczyzna. Na miejscu pracuje inspektor nadzoru budowlanego. Mieszkańcy sąsiednich kamienic nie mogą na razie wrócić do swoich mieszkań. Te budynki także grożą zawaleniem. Pożar w Cieszynie wybuchł w niedzielę nad ranem. Zawaliła się frontowa ściana jednej z kamienic. Najprawdopodobniej przyczyną tragedii był wybuch gazu. Szeroko zakrojona akcja kontrterrorystów w miejscowości Skała na Dolnym Śląsku. Kiedy strażacy walczyli z pożarem, doszło tam do kilku wybuchów. Okazało się, że w budynku znajdował się mężczyzna, który zabarykadował się i nie reagował na wezwania. Na miejsce przybyli kontrterroryści, którzy próbowali przekonać mężczyznę, by opuścił dom. Negocjacje nie przyniosły efektu, gdy funkcjonariusze weszli do środka. Okazało się, że mężczyzna nie żyje. Służby na miejscu znaleźli również drugą osobę, którą przewieziono do szpitala. Kolejne uderzenie policji w mafię śmieciową. Funkcjonariusze zatrzymali dziesięć osób. Wobec siedmiu podejrzanych zastosowano trzymiesięczny areszt. Pozostali zostali objęci policyjnym dozorem. Wszyscy są podejrzani między innymi o udział w zorganizowanej grupie przestępczej. Śledczy ustalili, że przestępcy wynajmowali hale magazynowe i nieruchomości, za które nie płacili czynszu i składowali w nich niebezpieczne odpady. Stanowiły one zagrożenie dla życia i zdrowia. Grupa działała na terenie całego kraju. Do tej pory w sprawie zarzuty usłyszało już sto osiem osób.
Prowadzenie mediów społecznościowych nie jest takie łatwe, jak się na pozór wydaje. O wstydliwą wtopę nie trudno. W plusie podamy dwa spektakularne przypadki z ostatnich godzin. No to jedźmy, bo już się nie możemy doczekać.
Wraz z nadchodzącym nowym rokiem czekają na nas nowe zasady odnośnie utylizacji zużytej odzieży. Ich selekcją mają zająć się teraz samorządy. Ma to znacząco zmniejszyć liczbę odpadów z materiału. Nowy rok to nowe życiowe plany. Nasz reporter postanowił sprawdzić, czy każdy spełnił swoje zeszłoroczne postanowienia i jaką listę stworzył na nadchodzący dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Koszykarz Wiktor Wembanyama to gwiazda ligi N B A, który dla swoich kibiców zawsze znajdzie czas. Mimo deszczu postanowił zrelaksować się i rozegrać partię szachów z fanami.
A teraz proszę wygodnie usiąść i podziwiać, bo ta kolekcja motyli jest rzeczywiście niesamowita. Ich pasjonat przez ponad ćwierć wieku zgromadził ponad cztery miliony skrzydlatych eksponatów. A to nie wszystko, bo jego podwórko stało się domem dla kolejnych setek gatunków kolorowych stworzeń.
Steve Collins to osoba wyjątkowa. Dorastał w zachodniej Kenii w pobliżu granicy z Ugandą i już w wieku pięciu lat zafascynował się motylami. Od tamtej pory gromadzi je w swoim domu.
This collection here is the biggest collection of African butterflies in the world.
Ta kolekcja jest największą kolekcją motyli na świecie i liczy milion dwieście tysięcy przypiętych motyli do specjalnych półek i trzy miliony tych stworzeń w kolekcjonerskich szufladach.
It's one point two million pinned butterflies and three million, which is very difficult to understand in terms of size.
Wszystko opisane, przygotowane dla nauki.
It's huge.
Kolekcjoner ma też gigantyczny ogród, gdzie posiada idealne środowisko lęgowe dla tych zwierząt. Szacuje się, że w swoim centrum badawczym posiada aż dziewięćdziesiąt pięć procent gatunków wszystkich motyli. Podobno nie ma nic cenniejszego niż medal olimpijski. Okazuje się jednak, że niekoniecznie musi to dotyczyć krążków z tegorocznych Igrzysk Olimpijskich w Paryżu. Francuscy pływacy opublikowali w mediach społecznościowych zdjęcia zdobytych krążków. Choć igrzyska zakończyły się niewiele ponad pięć miesięcy temu, to niestety medale nie są w najlepszym stanie. Jeden z pływaków nazwał je skórą krokodyla, drugi ocenił, że wyglądają, jakby miały już sto lat, a podobno Francja to elegancja. Dziurawe skarpetki potrafią być poważnym problemem. Teraz do względów estetycznych dochodzi także problem z ich utylizacją. Wraz z nowym rokiem nie będziemy mogli wyrzucać zużytych ubrań do kosza. Samorządy będą musiały je selekcjonować. Wszystko ma zwiększyć poziom recyklingu i zmniejszyć liczbę odpadów. W ten sposób nasza bielizna, spodnie czy bluzy mają dostać szansę na drugie życie.
Ej! Koniec grudnia to nie tylko wystrzałowy Sylwester, to także podsumowanie roku, który niekoniecznie bywał wystrzałowy. Mateusz Nowak niektórych postanowień w starym roku nie spełnił, ale teraz obiecuje poprawę. Skoro jednak w pojedynkę jest tak trudno, to wpadł na pomysł, żeby znaleźć innych chętnych do podjęcia noworocznych wyzwań.
Co to był za rok? Działo się. Każdy miał swoje plany i postanowienia. Mnie na przykład nie udało się przebiec maratonu, ale za to przytyłem. O, to chyba jednak dwie porażki. Ale i tak mniej niż reprezentacja Polski w piłce nożnej. No cóż, mam nadzieję, że u innych ta szala w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku przechyliła się jednak bardziej na stronę zwycięstw.
Kupiłem nowy samochodzik, już się popsuł, kupię zaraz nowy samochodzik, jestem z dziewczyną, jest fajnie.
Czyli to takie pół na pół, ale w sumie to miłość od samochodu ważniejsza, prawda?
Bardzo fajny, bo się poznaliśmy w tym roku. No i kontynuujemy go razem, więc myślę, że świetny rok.
Ciężko zaczęty, ale super skończony.
Najważniejsze, że razem. Wtedy wszystko jest piękniejsze. Tylko ten czas leci jakby za szybko. Jaki to był rok dla pani?
E, pozytywny bardzo. Końcówka roku może trochę mniej szczęśliwa, ale bardzo pozytywny rok.
To co się udało zrobić?
E, zrealizować kilka marzeń, kilka podróży, które były odkładane w latach poprzednich, więc bardzo, bardzo pozytywnie. A przede wszystkim chyba najbliżsi wokół i pozytywni ludzie.
Wszystko było w porządku u mnie. Ja nic nie, <laughs> nie narzekam. Wie pan, pracowało się dobrze, ma się dobrą emeryturę i się żyje.
Czyli zdrowie jest?
Tak jest.
Nic pan nie potrzebuje więcej?
Nie, nie, nic.
Szczęśliwym pan człowiekiem jest.
Dziękuję, tak.
To chyba najlepsze, co można usłyszeć, ale niektórym do szczęścia nieco brakuje i ten rok miał być inny. Czy jakieś postanowienie na ten rok pani miała?
To znaczy miałam, nie spełniłam.
A jakie, proszę nam zdradzić?
Rzucenie papierosów.
Dalej pani pali.
Mhm.
Za rok sprawdzimy, czy tym razem się udało. Niektórzy wobec przyszłego roku mają konkretne plany, ambitne.
Wrócić z powrotem na siłownię, tak jak chodziłem wcześniej, tylko od czasu pandemii wtedy, no nie, no to wszystko się poukracało, bo po, pozamykali te siłownie, no nie. No i później jak już otworzyli, to jakoś chęci nie było i teraz mam na nowo.
Kolejne podróże, chyba to jest najcenniejsze, bo wszystko inne można stracić, ale wspomnienia chyba są najcenniejsze.
Jasne, że tak. I my życzymy Państwu, żeby w nowym roku tych pięknych wspomnień zebrali Państwo jak najwięcej.
Nowy rok przywita nas zmienną pogodą. Będzie wszystko, i chwilowe ocieplenie, i słońce, ale także opady śniegu. Oto szczegóły. W środę najcieplejsza będzie zachodnia część kraju. Tam temperatury osiągną dziewięć stopni, sporo będzie przejaśnień. Deszcz popada w centrum i na północnym wschodzie. Czwartek przyniesie ocieplenie także na Podlasiu, gdzie termometry pokażą nawet dziesięć stopni. Opady deszczu ze śniegiem pojawią się na Pomorzu i tam także będzie najzimniej, trzy stopnie. W piątek ochłodzi się już w całym kraju, temperatura oscylować będzie w granicach od zera do dwóch stopni. W wielu regionach pojawi się jednak słońce. Na południowym wschodzie mogą wystąpić przelotne opady śniegu.
Prowadzenie mediów społecznościowych to nie takie hop-siup. Wiąże się z tym spora odpowiedzialność. Zwłaszcza gdy jest się jednym z największych piłkarskich klubów na świecie. Mega wpadkę zaliczyła Barcelona, publikując niecodzienną prośbę jednego z kibiców. Fan zaproponował polskiemu bramkarzowi Wojciechowi Szczęsnemu wymianę. W zamian za rękawice chciał poczęstować Polaka. A zresztą zobaczcie Państwo sami.
F C Barcelona zrobiła poświąteczny prezent dla swoich fanów. Ostatni trening w roku był otwarty dla wszystkich. Sympatycy Dumy Katalonii mogli z bliska podziwiać swoich idoli, a następnie liczyć na pamiątkowe zdjęcia i autografy. Znalazła się również chwila na połączenie wideo z chorymi dziećmi z lokalnego szpitala, wspieranego przez Fundację F C Barcelony. Dzień pełen uśmiechu, ale nie bez małej wpadki. W mediach społecznościowych klubu pojawił się fragment nagrania, które obiegło cały świat. Widać na nim, jak jeden z fanów zaproponował Szczęsnemu wymianę jego rękawice za, no niestety, coś niezdrowego. Następnym razem Hiszpanom polecimy zapoznanie się z językami obcymi. Tak blisko, a tak daleko. Krzysztof Ratajski miał na wyciągnięcie ręki awans do jednej ósmej finału Mistrzostw Świata w darcie. Polak w szóstym secie prowadził trzy do dwóch i miał aż cztery meczowe lotki. Niestety żadnej z nich nie zamienił na końcowy triumf, co z zimną krwią wykorzystał jego rywal Kevin Dons. Holender doprowadził w setach do remisu, a w decydującej odsłonie przypieczętował promocję do kolejnej rundy, odprawiając Ratajskiego z kwitkiem. Wiktor Wembanyama to wschodząca gwiazda N B A. Mierzący ponad dwieście dwadzieścia centymetrów wzrostu Francuz ma wszystko, by stać się legendą najlepszej koszykarskiej ligi świata. W tym wszystkim potrafi zachować skromność i w prosty sposób spędzić z kibicami wolny czas. Zaprosił fanów na partyjkę szachów, a w dobrej zabawie nie przeszkodziły nawet opady deszczu. Sportowy dres, kaptur na głowę i można grać. A jak już przy stroju jesteśmy, to dżinsy na bardziej eleganckie spodnie postanowił zamienić Magnus Carlsen. Norweg doszedł do porozumienia z Międzynarodową Federacją i przystąpił do obrony mistrzowskiego tytułu.
Wystrzałowy Sylwester na Lubelszczyźnie z Republiką jeszcze się nie odbył, ale niektórzy już wietrzą sukces i próbują się pod niego podpiąć. Ogrzać się w blasku naszych fajerwerków chciałby na przykład zbierający ostatnio od życia cięgi celebryta Jakub Wojewódzki. Swoją świeczkę dymną odpalił w mediach społecznościowych.
Na imprezie sylwestrowej w ksenofobicznej, rasistowskiej i nacjonalistycznej T V Republika wystąpi Boney M, zespół czarnoskórych muzyków z Niemiec.
Panie Jakubie, u nas nie tylko nie trzeba jarać, ale nawet sięgać po alkohol od Palikota, żeby się na Sylwestrze w Chełmie dobrze bawić. Zamiast używek stawiamy na gwiazdy, choćby takie jak Boney M. My w Republice nie dzielimy ludzi na czarnych i białych. Jeśli już ich jakoś klasyfikujemy, to bliższe są nam kryteria stosowane przez wybitnego amerykańskiego poetę Roberta Lee Frosta. Czterokrotny zdobywca Pulitzera dzielił ludzi na takich, którzy mają coś do powiedzenia i na tych, którzy mówią bez przerwy. Pan, panie Jakubie, jest czołowym przedstawicielem tego drugiego gatunku. Coś do powiedzenia ma za to program Dzisiaj startuje o dziewiętnastej.
Podwyżki w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Czystki w prokuraturze. Już jutro nadajemy z nowej siedziby.
Ale zanim rozpocznie się dzisiaj, to jeszcze polecamy program Ewa Bugała Wszystko Jasne. Rusza tuż po Ekspresie. Do zobaczenia.